Siema, siema, z tej strony ja, czyli Mr. Brezio. Witam was na moim kolejnym odcinku z Brawl Stars. A dzisiaj zagram się Rosą. Tak jak wam obiecałem, bo na tamtym odcinku wbiliście 30 łapek w górę, to dla mnie bardzo dużo. Tak. A moim celem w dzisiejszym odcinku jest, żeby wbić 1600, 1600 czy ile? 1700, tak. 1700, zobaczymy, czy to się jeszcze nagrywa. Tak, nagrywa się. Już bez żadnego przedłużenia. Lecimy do grania. Może nam się uda wbić pucharki dzisiaj w odcinku, bo w tamtym odcinku mi się nie udało w ogóle wbić. Bo niestety grałem trochę słabą postacią, brawlerem po prostu słabym. O nie, ból. Nie teamuję się, sorry gościu. To właśnie to mi zawsze będzie ratować właśnie te ulta jego, bo jego ulta jest bardzo fajne. O nie, to jest barier. What the fuck? O kurczę, o kurczę, ale mi zżarł HP. Dlaczego mnie atakujecie? Kurczę, ja tu już nie mam szans, bo mnie atakują ciapy. Kurde, przegrałem. Kurczę, przegrałem. Kurczę mać. A i tak, czwarte miejsce. Zawsze to da jakieś pucharki oczywiście. Zawsze da jakieś to pucharki. Zawsze coś. Tylko ja bym liczył na jakieś lepsze miejsce, na przykład gdzieś takie pierwsze, na przykład, o, bym nie pogardził, o tam widzę 4 power cubesy. To jest skrzynki.
Jebana ulta miała. Oj gościu, strzeliłem do ludzi. Hopek, załaduję ulta, to ciebie już nie będzie. Ja też się będę tak patrzył co parę minut, właśnie, co parę sekund nawet, czy to mi się nagrywa. I przepraszam was też za wczorajszy odcinek. Źle po prostu głos dopasowałem. Mój błąd. O kurde, tam jest Rosa, ona też ma 3 power cubesy. Kurczę mać! Ale mi załatwiła. Jeden. Zawsze coś. Zawsze coś spada na konto. Pamiętajcie, zawsze coś musi wpaść na konto. I niedługo wbijemy 300 subów. Jeszcze brakuje nam paręnaście subów. Ja zawsze widzę na dobre. Ona poszła do krzaków, Shelly. Co ja gadam Shelly, kurde, Rosa. <laughs> Powaliło mi się. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Brawl Stara, to wbijcie tutaj 30 łapek w górę, a spróbujemy nagrywać. A spróbujemy właśnie nagrać Brawl Stars. Tu w krzakach też był. To jest niesprawiedliwe, bo oni mają sojusz.
O, czy będziemy mieć pierwsze miejsce na odcinku? Nie. Nie, bo po co? <laughs> I tak, 6 pucharków może być. Ile nam jeszcze brakuje? 10 wbiliśmy. To jeszcze parę około puchareczków oczywiście wbijemy i skończymy ten odcinek. Odcinek skończymy bardzo. Bardzo serdecznie skończymy ten odcinek. Dlaczego Shelly tutaj te... Kurde, co ja mam z tą Shelly? Patrz, ona czeka jak ja kurwa... Wow, jaki cipak. No ja pierdolę, jak ja nie lubię takich ludzi, kurwa. Chuje ciapate jebane, kurwa mać. Wkurwiają ludzi tylko i 6 w dupę mam przez to, przez takie kurwa granie tych nobów jebanych, kurwa mać. Jak ja nie lubię właśnie, jak ludzie wchodzą, widzą, że ja biję, bo chcę mieć Power Cubesa, a to kurwa mać muszą wchodzić. A to kurwa Colt. Tylko Colt akurat słaby jest, bo on tam gówno nie robi, bo on właśnie uciekał ode mnie. Bo gdybym miał ulta, to bym go łatwo mógł zrobić, tak po prostu powiedzieć, w bamboko, tak? W bambola. Dobra, tu nikogo nie ma w tych krzakach, trzeba się popatrzeć w krzakach. Tu niby nikogo nie ma. Tu jest właśnie Colt. Jak on mi dotknął? Wow! To jest Leon, który ma 9 Power Cubesów. <laughs> Właśnie. O nie, właśnie się boję Leona. Najbardziej z tych wszystkich boję się Leona.
Jej, wygraliśmy. Nareszcie wygraliśmy na jakimś odcinku. Brawo. Nareszcie wygraliśmy. Nareszcie wygraliśmy na jakimś odcinku. +1. Oczywiście musi być +1. Bo jak inaczej. Ty się starasz, a tu masz +1. Tak zawsze jest i tak zawsze będzie. Kurde, weź tego Power Cubesa. Też możemy zrobić na przykład polowanie na legendę. Kończy ci się co? Coś tam się kończy, brak, ble, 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 ble. Ała. Dobra, to mi się nadal nagrywa. Ja tak się właśnie będę patrzył co parę minut. Co parę sekund nawet, bo wiecie, o co chodzi. To gdzie on jest? Gdzie ona jest tutaj? O, w tych. Ojoj. Gdzie koniec Power Cubesa? O, tam jeszcze. Wow. Jaką je zrobił? Jaką je zrobił? Jaki typ? +1. Kurczę mać. Dlaczego? +1. To jest nie fair. Kurczę, musiał akurat skończyć się ulta. Po co ja uciekam przed bólem? Bo tam jest Spike. Ale miałem farta. Spike nawet jest taką dobrą legendą, bym powiedział. No takie... Dobra na ta legenda, ma fajne ulta nawet.
I tak wolę Kloa. Kroła. <laughs> Król lepszy. Spike! No nawet bym powiedział. Też zrobiłeś błąd, Spike. Ty też. Albo ja. Nie, nikt nie zrobił błęda. Spike zrobił błęda, bo się do mnie przyczepił jak gówno. Też sobie... Dobra. Patrz. Ciapate chuje. No dlaczego kurwa? Przyjebali się do mnie kurwa w dwóch i chuj. Ile punktów w dupę? 3 punkty w dupę. Kurczę mać. 3 punkty w dupę. To jest właśnie najgorsze. Jak się do mnie przyczepią tyle osób. Zebrałem jakiegoś Powercubesa, zebrałem. Tutaj zabiorę. Dziękuję. Wow, wow, wow. Teraz to właśnie będzie niebezpiecznie. Znowu nam się nie udało wbić na odcinku. Bo to jest ostatni już meczek, jaki zagram już na odcinku. I znowu będę albo stratny, albo do przodu. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie. No na razie jesteśmy do przodu. O 2 będziemy. Tak na końcu takiego wina se walnąć, to jest niemożliwe właśnie. Niemożliwe. Dobra, ile będziemy do przodu? 3. Czyli podsumowanie odcinka. Jesteśmy jeden do przodu. <laughs> Dobrze! Jeżeli wam się odcineczek spodobał, zostawcie łapeczkę w górę i subika do motywacji. Trzymajcie się, cześć i elo moje przecieżowe mordy. Siema.